Trzy kroki do stworzenia mindset sukcesu, czyli Twojego sposobu myślenia, który Cię wspiera, daje kopa do działania i pozwala Tobie osiągać Twoje największe marzenia, największe wizje. Gotowa? Zaczynamy. Witaj, z tej strony Ewelina Gawłowska, Sukces z Pasją. Witam Was z Dubaj, gdzie jest moja globalna ekspansja i właśnie o tym będę mówić w tym wideo, jakim cudem ja się tu znalazłam i mam globalną teraz ekspansję. Krok numer jeden. Środowisko, w którym jesteś w tym momencie, sposób myślenia, w którym jesteś w tym momencie i to, co wyświetlasz sobie cały czas mentalnie, nie doprowadzi Ciebie do nowych reali, które chcesz stworzyć. Robienie tego samego, znamy definicję Einstein, robić to samo i spodziewać się innych rezultatów. Innymi słowy, musisz włożyć siebie najpierw mentalnie z Twoim mindset w kompletnie nowy sposób myślenia na temat siebie i swojej wizji. Więc nowa wizja, klarowna wizja, gdzie Ty chcesz być za rok, musi pojawić się codziennie w Twojej wizji. Czyli dziewięćdziesiąt sekund, choćbym nie ma czasu na nic, to poświęcam dziewięćdziesiąt sekund minimum na zwizualizowanie moich nowych reali, gdzie ja chcę być, jak mój biznes ma wyglądać. I między innymi jestem tutaj, ponieważ miałam wizję, że biznes, który prowadziłam do tej pory po polsku, rozwój biznesowy jako business mentor, money mentor, wszystko, co robiłam przez dziesięć lat po polsku, pomimo że kiedyś tam zaczynałam w Londynie po angielsku, przenoszę teraz globalnie na angielski, ale to najpierw pojawiło się w mojej wizji, żeby mój mindset przyzwyczaił się do czegoś kompletnie nowego i zaczął mi wyświetlać, co jest możliwe. Bo kiedy myślisz tak samo cały czas, mam taką pracę, mam taki związek i to się dzieje, to już istnieje, nic się nie może zmienić, to twój mindset, te filtry percepcji cały czas są skierowane na to samo, na to samo, na to samo. Nic nowego ci nie pokaże. Do tego, kiedy masz całą stertę jakichś blokad mentalnych, ograniczających, ograniczających przekonań, w związku z tym to jeszcze bardziej podkopuje wątpliwość, że coś więcej dla ciebie jest. Dlatego ta wizualizacja, wprowadzenie tego obrazu Twojego sukcesu, gdzie chcesz być za rok, jest mega ważnym praktyką do robienia codziennie. dziewięćdziesiąt sekund wkładasz siebie tam mentalnie. Nowe myślenie zacznie powodować, że zaczniesz podejmować nowe, inne decyzje, większe decyzje. Kiedy będziesz robić envisioning, czyli wizualizację tej wielkiej wizji, będziesz podejmować właśnie inne decyzje, które pociągną za sobą inne działanie z Twojej strony i pojawią się, pojawią się kompletnie inne rezultaty. Dwa. Kultywowanie nowego wizerunku siebie. Co to znaczy? Jak Ty siebie widzisz, co na swój temat czujesz, co mówisz do siebie na swój temat. Innymi słowy, kiedy już widzisz tą wielką wizję, tak, to jest to, co chcę.
Ten brand zbudowany, podróżowanie, pracując z laptopa, Freedom Laptop Lifestyle, tak jak Ewelina to robi, też tak chcę, wolność finansowa, czy cokolwiek innego masz. Może chcesz otworzyć jakiś stacjonarny wellness spa i tam być i pomagać ludziom być zdrowym. Ok, to jest już wizja, którą wprowadzasz z punktu pierwszego. A teraz, co ty myślisz na swój temat osiągnięcia tego? Kiedy ty wizualizujesz to, otwierasz oczy i masz zacząć działać z tą nową wizją i mówisz sobie, no ale ja nie wiem, co mam robić, nie mam klarowności jeszcze. Nawet jak już zaczyna się klarować wizja, ale nie wiem dokładnie, co mam robić, ale nie, nie umiem, nie potrafię, nie znam, nie mam tych kontaktów, nie mam, nie mam, nie potrafię. Okay? Cały czas jest nie, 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 co z tą jest nie tak. Znowu kreujesz ogromny dół, który podkopuje twoją pewność siebie, wiarę w siebie, a bez pewności siebie, że dasz radę, że po drodze nauczysz się wszystkiego, co jest potrzebne, kompletnie zabijasz swój pomost, niszczysz pomost, ten most, który łączy ciebie z momentu, gdzie jesteś tu, do tego miejsca, gdzie chcesz dojść, z tego miejsca, gdzie jesteś, do tego miejsca, gdzie chcesz dojść. Dlatego kultywowanie nowego mindset sukcesu. Więc kolejne ćwiczenie to jest wizualizowanie siebie z cechami, które ja już mam. Ja już widzę siebie, że ja stoję na scenie mówiąc po angielsku. Czyli moja prelekcja, my speech jest po angielsku. Nie jeden na jeden tylko i wyłącznie, bo to już robię od dawna, w końcu dwadzieścia lat w Londynie spędziłam, ale ja mówię o wielkich wydarzeniach. Ja już siebie widzę, że ja potrafię poka- pokazać to w ten sposób, że jest u kogoś transformacja, że mam te umiejętności, które mi są potrzebne, aby być tam, gdzie chcę dojść. Więc wizualizowanie siebie już z tymi umiejętnościami mega ważne jest. I już jesteś osobą sukcesu, masz tą pewność siebie, tą wiarę w siebie, wiesz, co masz zrobić, masz tą produktywność, masz to coś. I wyobrażasz sobie siebie jako najlepsza wersja. Więc kim ty jesteś w tej wizji? Jak wygląda twoja mowa ciała? Jak o sobie myślisz, co do siebie mówisz, jak się witasz z innym, jak patrzysz komuś w oczy? Nie ma tam osoby, która się boi własnego cienia i swoim kosztem próbuje zadowalać innych, biega za celami innych. To jesteś ty, która wybiera siebie tu i teraz i w natural, naturalnym flow dajesz wartość i bierzesz wartość, dajesz i bierzesz. Więc zobacz siebie, kim ty jesteś jako ta osoba, która już ma takie życie, które wizualizujesz sobie w pierwszym punkcie. Numer trzy to jest działanie osoby sukcesu, działanie osoby z mindset sukcesu. To jest jaka jest jedna rzecz, jeden priorytet, jedno dzia- działanie, które zrobisz już teraz, aby nauczyć się tej umiejętności, którą posiada ta wizja ciebie, ta przyszła ty. Jaka to jest jedna umiejętność, której jeszcze nie posiadasz, ale chcesz ją zdobyć? Może to jest właśnie ten confidence, ta pewność siebie. I to jest coś, co chcesz zacząć kultywować, praktykować. Chcesz nauczyć się przeróżnych metod i technik, technik kultywowania tego, praktykowania tego. A może to jest właśnie jak budować swoją markę osobistą, zaczynasz uczyć się. Może to jest jak budować swój biznes online, może to jest jak prowadzić swoje media społecznościowe. Wszystko to są umiejętności nauczenia się. Może jak, jak efektywnie się komunikować, jak mieć tą charyzmę, tę magnetyczną osobowość. Wszystko to są umiejętności. Więc co zrobisz, napisz pod spodem. Jaka jedna umiejętność jest Ci potrzebna, żeby stworzyć nową wersję siebie, żeby osiągnąć tą wizję, którą chcesz? Co to takiego jest konkret? Napisz konkret, jaki jest Twój priorytet. Gdzie możesz nauczyć takiej umiejętności? Pełno jest materiałów online. My mamy w Sukces z Pasją całą bibliotekę kursów online, digital courses, w której możesz się nauczyć świadoma pewność siebie, charyzmatyczny lider, jak wydobyć pewność siebie, jak pozbyć się mentalnych blokad. To jest cała biblioteka Sukces z Pasją, do której Cię zapraszam. Natomiast to jest decyzja, to jest decyzja, że idziesz po swoje. Jeszcze raz podsumowując, wizualizujesz przez dziewięćdziesiąt sekund. Jeszcze raz podsumowując, wizualizacja dziewięćdziesiąt sekund klarownej, wielkiej wizji, gdzie Ty chcesz być za rok. Drugie, kultywowanie pozytywnego mindset na swój temat. Wyobrażasz sobie, drugie programowanie swojej podświadomości, że już jesteś osobą, która ma te umiejętności, które są Ci potrzebne, ma już te cechy charakteru, ma już te kontakty, te znajomości. Już jesteś tą osobą, która jest w tej wizji. Trzecie, konkretne działanie. Jaki priorytet robisz każdego dnia, aby zdobyć tą umiejętność, która jest Ci potrzebna. Kiedy zakończysz tę umiejętność, wiadomo, idziesz do następnej, która jest Ci potrzebna. Jeśli Ci się podobało, daj like, naciśnij subskrybuj i dzwoneczek, żeby dostać powiadomienie, kiedy będzie następne wideo, gdzie będę dawać praktyczne wskazówki, co ja zrobiłam od samego początku, zaczynając od zera w Londynie, jak stworzyłam tą wolność finansową, to, że mam Freedom Laptop Lifestyle, pracując z laptopem, podróżując dookoła świata i jak nasza społeczność ma również takie rezultaty, a mamy już dwieście tysięcy osób w naszej społeczności Sukces z Pasją i idziemy dalej. Idziemy po swoje i Ty idź po swoje. Kreuj życie na własnych warunkach. Do zobaczenia.